Jesteśmy w salonie w hodowli Łodygowska Sfora, gdzie właśnie już od paru godzin zapoznajemy się z Oskarkiem, jego mamą, jego tatą, ciotkami, siostrą, całą sympatyczną rodzinką. Oskar już się naszalał, tak, teraz już odpoczywa, był w ogrodzie, zresztą po raz pierwszy, a teraz będzie miał właśnie kręcenie swojego pierwszego filmiku na YouTube. Będzie to pierwszy odcinek gigantycznego, niekończącego się serialu pod tytułem Oskar z Łodygowskiej Sfory. Proszę zobaczyć, jaka miłość. Dziękuję. Ona jest, jaki rodzaj pokrewny? Tak.
Elton?
A oto i przepiękna Melania, którą poznałem na wystawie psów rasowych w Łodzi.
Elton?
Mogą Państwo oglądać jej zdjęcia na stronie. I właściwie moja fascynacja biszonami zaczęła się od poznania Melanii i jej siostry Balbiny. Melania jest po prostu starszą y, siostrą Oskarka, tylko z innego miotu. Mogą Państwo zobaczyć ten żywioł. Przepiękna dwuletnia suczka. Czym roczna, tak, podpowiada hodowczyni, że roczna.
Roczna, roczna, roczna. Balbinka jeszcze.
Zapytamy hodowczynię, czy jest czempionką?
Nie, ona jeszcze nie ma szans.
Kończy.
Ona dopiero będzie jednej wystawie i brakuje do młodzieżowej czempionki.
Aha, zaczyna, kończy młodzieżowy czempionat z uwagi na bardzo młody wiek.
Bo inny, innego czempionatu jeszcze nie może mieć po prostu. Wiekiem.
Tak, ale na pewno będzie czempionką Polski.
Nie puszcza.
Moim zdaniem powinna być interczempionką, tak jak jej siostra Daisy.
Jak jej mama.
Jej mama, tak, przepraszam, jej mama Daisy.
Balbina chyba, tak? I to jest Elton. Tak? Elton, tak, tak.
A teraz przed Wami najbardziej utytułowany biszon w Polsce, Elton z nieba. To główny maharadża tego, tej, tej rodzinki, ojciec mojego pieska Oskara.
Eltuś!
Elton z nieba jest nie tylko interczempionem, ale także czempionem yy, Rosji. Tak, Pani Aniu, zapytam hodowczynię, pozwolą Państwo.
Rumunii.
Rumunii, jakich jeszcze krajów?
Litwy.
Litwy, Polski i Grand, Grand czempionem, tak.
No Polski oczywiście. Czempion Rumunii.
Więc bardzo utytułowany piesek. Bardzo żywotny, więc się tutaj strasznie wyrywa. Jeszcze nie wie, że będą go oglądały setki, tysiące osób na całym świecie. Dziękuję. A oto i siostra rówieśniczka Oskara, Orina. Również córka Eltona i Daisy. Proszę zobaczyć ośmiotygodniową Orinę. Już ma swoich nowych właścicieli, czeka tylko na ich przyjazd. Sama słodycz, bardzo słodkie pieski, przeurocze, przemiłe. Przyznam się, że bardziej niż pudelki. Oj, tak bardziej.
Dziękuję. A oto i ostatnia już siostra Oskara, oczywiście z innego miotu, Balbina. Balbina obok Melanii była tymi y, pieskami rasy bichon frise, które mnie zauroczyły na wystawie psów rasowych w Łodzi. I właśnie od tego zaczęła się moja fascynacja tą cudowną rasą. Polecam Państwa uwadze bichon frise, których w Polsce jest coraz więcej i które stają się i u nas coraz bardziej popularne. Hodowczyni właśnie z tej słynnej hodowli bichon frise, Łodygowska Sfora. Na ręku trzyma mojego pieska Oskara. Pani Aniu, chciałbym zadać Pani tylko jedno pytanie. Jakie są biszony na co dzień?
No przede wszystkim przekochane. To jak zresztą widać. Biszon zapełni każdą lukę w życiu człowieka. Wystarczy na niego spojrzeć. A jak się już przytuli, to naprawdę pełnia szczęścia.
Posiada Pani aż sześć czy siedem, tak, siedem biszonów. Jak Pani daje radę z tak dużą ilością piesków?
No, czasem jest trudno, nie powiem, <laughs> żeby nie było problemów, no ale jakoś się to godzi.
I ostatnie, jak prognozuje Pani karierę wystawową Oskara?
No, póki co się zapowiada bardzo ładnie, no ale on ma dopiero osiem tygodni, tak trudno powiedzieć, w którą stronę to pójdzie.
Tak.
No, jest dosyć ułożonym pieskiem, spokojnym, także powinien ład-, łatwo się dać ułożyć, jeśli chodzi o wystawy.
I jeszcze zbliżenie na Oskara, przyszłego czempiona Polski.
O, proszę.
Proszę zobaczyć. Witamy w Łodygowicach, bo właśnie tutaj, w tym domu przyszedł na świat mój Oskar, maleńki piesek rasy bichon frise. W czwartek skończył zaledwie osiem tygodni. Za moment opuści dom i powróci do swojego nowego domku, tym razem już mojego. Proszę zobaczyć, oto on, najsławniejsze szczenie na świecie. Oskar z Łodygowskiej Sfory po interczempionach. W przepięknej parze piesków rasy bichon frise. Jesteśmy w ogrodzie. W tym ogrodzie Oskarek no niestety nie bywał, jest jeszcze za maleńki, ale za to ma huśtaweczkę, na której się huśta dzisiaj oczywiście pod moją opieką.
Bardzo dobre warunki miał w tej hodowli. Myślę, że wyjeżdża dzisiaj ze znakomitymi wspomnieniami.
Brat się nie zgodził.
Marysiu, podaj mi pilota, przecież nie... Oskar jest już w swoim nowym domku. Wspaniale zniósł ponad czterogodzinną jazdę samochodem z Łodygowic do Łodzi. Naprawdę zaskoczył mnie. Więź między nami z każdą godziną, z każdą minutą jest coraz bliższa. Fantastyczne porozumienie, kontakt z rasą bichon frise rzeczywiście jest jedyny w swoim rodzaju. Jesteśmy już z Oskarkiem w pokoju. Oskar już troszeczkę zwiedził swojego mieszkanka. Już zjadł parę łyków karmy. Powolutku, powolutku aklimatyzuje się.